Podcast Alan.
Ja mam nadzieję, że w lekcjach WF-u też dzięki edukacji zdrowotnej może się bardzo dużo zmienić, tak? No bo tutaj czasami mamy takie sytuacje, że na przykład nauczyciel wychowania fizycznego nie dostrzega, że uczennica ma bardzo dużą otyłość, tak? I jeżeli zadaje zadanie dla wszystkich to samo, tak? Rozbieganie, które polega na obiegnięciu 3 czy 4 razy boiska dookoła na orliku szkolnym, no to taka dziewczynka jest już po tym biegu wykończona, tak? Ona nie jest w stanie. W związku z tym, co robi? No, robi wszystko, żeby na WF nie chodzić, nie? Więc znowu jest też taka potrzebna zmiana mentalna zarówno nauczycieli, jak i ich rodziców, bo rodzice na przykład boją się, tak, rozmawiać z nauczycielami albo mają jakąś trudność, żeby na przykład wskazać, że moje dziecko ma problem otyłościowy, tak? I w związku z tym potrzebuje dodatkowej opieki i wsparcia.